No dobrze, kolejarze, słuchajcie, myślę, że warto zakończyć już teorię związaną z tą książką E siedemnaście pięćdziesiąt osiem, ale jak widać ona jest tak obszerna, że ja w dwóch częściach się nie zmieściłem, dlatego podzieliłem to na trzy części, a w trzeciej części tego materiału będzie <laughs> część druga. Mowa oczywiście o zawartości tej książki od początku. Książka E siedemnaście pięćdziesiąt osiem składa się z dwóch części. W pierwszej części tutaj odpisywaliśmy głównie usterki związane z urządzeniami S R K. W części drugiej natomiast będziemy zapisywać zapisy o wykonywanych robotach, tymczasowo wprowadzonych zmianach i sprawdzeniach urządzeń oraz o wprowadzeniu i odwołaniu obostrzeń. Teraz uwaga, część pierwsza zawierała głównie usterki, zaś w części drugiej będziemy odpisywać głównie konserwacje. Tylko różnica polega na tym, że w części pierwszej głównie to my jako pracownicy posterunków ruchu, czyli dyżurni ruchu, nastawniczowie, zwrotniczowie czy dróżnicy przyjazdowi, to my tam głównie dokonywaliśmy pierwsi odpisu, ale w części drugiej role się odwrócą z tego względu, że w części drugiej, skoro to są konserwacje, to najczęściej będzie pierw automatyk dokonywał odpisu. I tutaj troszeczkę role się zamienią z tego względu, że tam był w pierwszej części odpis usterki przez nas, później przystąpienie tutaj automatyka do tej usterki była nasza zgo-, nasza zgoda. W tym przypadku poniekąd, słuchajcie, role będą odwrócone, ponieważ te role odwrócone w ten sposób, że to pierwszy automatyk będzie odpisywał daną usterkę, ale dalsza część się nie zmienia, czyli musi być oczywiście zgoda na przeprowadzenie danej konserwacji, czyli tylko pomijamy tą naszą, tutaj nasz odpis związany z usterkami, bo gdzie usterki, tam pierwsza część, drugiej części konserwacje. I tutaj słuchajcie, będzie troszeczkę mniej tego z tego względu, że pierw oczywiście jest przystąpienie do konserwacji przez automatyka. Automatyk odpisuje, co chce, jaką konserwację chce przeprowadzić, czy chce jakieś tutaj pomieszczenia otworzyć, czy ewentualnie chce wprowadzić jakieś obostrzenia, ponieważ niekiedy konserwacje w urządzeniach S R K wymaga, mogą naruszać zależności tych działań, będą naruszać prawidłowe działanie tych urządzeń, dlatego na pewno jego rolą jest odpisać, jeżeli chce wprowadzić jakieś obostrzenia. On to odpisze nam, że chce wprowadzić obostrzenia, ale te obostrzenia my już musimy tutaj wprowadzić. Także pierw jego jest przystąpienie, Później jest nasza zgoda na konserwację tych urządzeń S R K, czy cokolwiek on chce. Jeżeli on sobie pójdzie, wszystko ładnie zrobi, to jest zakończenie konserwacji. Także słuchajcie, jak widać w drugiej części filozofii nie ma. Filozofii nie ma tylko w przypadku, słuchajcie, kiedy nie ma obostrzeń, bo jeżeli są obostrzenia, to tutaj troszkę sytuacja wygląda inaczej i warto mnie posłuchać z tego względu, że uwaga, jeżeli jest przystąpienie do konserwacji w blokadzie liniowej i automatyk wie, że ta konserwacja może zakłócać działanie blokady, to na pewno odpisze, że trzeba wprowadzić, że zachodzi potrzeba wprowadzenia telefonicznego zapowiadania pociągów po torze takim i takim, na szlaku takim i takim. Teraz uwaga, bardzo częsty błąd, który tutaj robią my, robimy my, czyli ruchowcy, to jest to, że od razu wyrażamy zgodę na przeprowadzenie tej konserwacji. Tak z automatu to robimy, ale uwaga, on odpisał, że zachodzi potrzeba wprowadzenia obostrzeń, więc zanim wyrazimy mu zgodę, musimy wpierw wprowadzić te obostrzenia, a dopiero po wprowadzeniu obostrzeń wyrażamy mu zgodę. Z tego względu, że uwaga, jakby była odwrotna sytuacja. Pierw byśmy wyrazili zgodę, a dopiero byśmy wprowadzili obostrzenia, to jeżeli automatyk zauważy, że ma już zgodę, to sobie idzie tutaj już pracować i przeprowadzać różnego typu konserwacje. Ale pytanie, czy obostrzenia były wprowadzone? A właśnie, nie było ich wprowadzonych, więc w tej sytuacji, słuchajcie, nie może iść, w sensie automatyk może iść, ale nie ma wprowadzonych obostrzeń. On po to wprowadza obostrzenia, po to odpisał, że zachodzi potrzeba wprowadzenia obostrzeń, z tego względu, że może zakłócać ta konserwacja działanie blokady. Więc wpierw, uwaga, obostrzenia, a potem zgoda. Także jak automatyk idzie sobie już tam pracować, na przykład w przekaźnikowni, to już są wprowadzone obostrzenia. Ok, gdy wszystko gra, gwizda przychodzi, odpisuje nam zakończenie konserwacji. Oczywiście odpiszę, że jeżeli wszystko jest ok, to napiszę, że obostrzenia można odwołać. I tu znowu nasza rola, że zapoznajemy się z odpisem i ewentualnie oczywiście w odpowiednim momencie odwołujemy dane obostrzenia. Ok, jak to, słuchajcie, wygląda? Na przykład pierw odpisuje automatyk, że przystępuje się do konserwacji sygnalizatorów świetlnych, napędów zwrotnicowych oraz urządzeń S H P.
Prace będą prowadzone w przerwach między pociągami. Bez obostrzeń, łączność radiotelefoniczna. Automatyk się podpisuje, my się też pod nim podpisujemy i uwaga, i minutkę później widzimy, że nie ma obostrzeń, więc od razu wyrażamy zgodę. Wyrażam zgodę na konserwację sygnalizatorów świetlnych, napędów zwrotnicowych oraz urządzeń S H P. Bez obostrzeń, łączność radiotelefoniczna sprawna. Oczywiście się podpisujemy i automatyk na dowód tego, że zapoznał się z naszą zgodą, również się odpisuje. I tu bardzo ważna zasada, mowa tu o nas ruchowcach. Czasami tych elementów, na które automatyk chce przystąpić do jej konserwacji, będzie dużo. W tym przypadku mamy tylko trzy: sygnalizatory świetlne, napędy zwrotnicowe oraz urządzenia S H P. Słuchajcie, nie piszcie tego, zależy w jakim zakładzie, ale u nas się to przyjęło, że nie wolno wyrażać zgodę na wyżej wymienione tutaj urządzenia. Z tego względu, że instrukcja I E pięć, dokładnie załącznik piąty do tej instrukcji mówi nam, w sensie pokazuje nam, że jest wyraźnie wyrażona zgoda na wszystkie te elementy słowo w słowo, które chce przeprowadzić. Wielu tak osób robiło, że po prostu odpisywało, że wyrażam zgodę na wyżej wymienione prace. Też jestem tego zwolennikiem z tego względu, że słuchajcie, skoro ja się zapoznałem, słuchajcie, z tym odpisem, bo się podpisałem pod tym, to czemu ja nie mogę odpisać, że wyrażam zgodę na wyżej wymienione prace? Bo skoro ja się podpisałem, to jestem świadom, na co wyrażam zgodę, tak? Jestem świadom tego, na co chce automatyk przystąpić do konserwacji, tak? No ale wiadomo, tutaj różne, różni tutaj naczelnicy, kontrolerzy do tego mogą podejść. Jak wiadomo, mamy dwadzieścia trzy zakłady i każdy może interpretować to po swojemu. W jednym będzie ok, w drugim już nie. Także nigdy nie będzie spójności, jeśli chodzi o tego typu rzeczy. Ok, odpisuję bez obostrzeń, łączność radiotelefoniczna sprawna. To my odpisujemy, automatyk idzie, jak widać wraca o godzinie jedenastej i odpisuje, że zakończono konserwację sygnalizatorów świetlnych, napędów zwrotnicowych oraz urządzeń S H P. Działanie prawidłowe. Jak widać, nie odpisywał żadnego typu pomieszczeń, że chce otworzyć, więc tutaj nic nie zamyka, nic nie plombuje. Także tutaj zakończył, działanie prawidłowe, wszystko gra, nie było obostrzeń, więc takie zapisy są bardzo fajne, krótkie i przyjemne. Podpisuje się, my też się podpisujemy i to już cała nasza rola, nic nie odwołujemy, żadnych obostrzeń, bo przecież nie było one tutaj prowadzone.
Ok, także koniec z tym teraz. Za chwileczkę przejdziemy, ale to już w kolejnym materiale. Dam dwa zadania. Pierwsze zadanie będzie związane z pierwszą częścią E siedemnaście pięćdziesiąt osiem. Drugie zadanie będzie związane z drugą częścią E siedemnaście pięćdziesiąt osiem i zobaczymy, jak to się po kolei odpisuje. Już, a w drugiej części mogę Wam powiedzieć, że będą obostrzenia i wtedy w praktyce zobaczycie, jak się tutaj to odpisuje. Także tyle, jeśli chodzi o ten temat, a już później zajmiemy się usterkami związanymi z urządzeniami S R K, czyli poznamy i tutaj będzie troszeczkę też tutaj praktycznych rzeczy, a mianowicie pokażę Wam właśnie, jak działa, jak się zakłada zamek trzpieniowy, czy jak się zakłada sponę iglicową, a również sponozamek. Także trzy elementy, trzy można powiedzieć urządzenia, elementy, które stosuje się w przypadku zabezpieczenia zwrotnicy. Ok, także tyle jeśli chodzi, jak jakieś znowu będą pytania, śmiało zadawać, na każde z nich postaram się odpowiedzieć. Także ok, także lecimy z tematem, koniec teorii, przechodzimy do praktyki.